Cześć, witam Was na kanale Pogadanka Komiksowa, kanale, z którego dowiecie się, co tam słychać w komiksowych uniwersach Marvela i DC, no ale głównie Marvela. Ja nazywam się Karol Reiner i z racji tego, że wczoraj odbył się Światowy Dzień Publicznego Czytania Komiksu, postanowiłem nagrać dla Was materiał specjalny. I tak, miał wyjść wczoraj, ale niestety się nie udało, bo przez różne problemy techniczne. Dzięki YouTube, dobra robota. Ale tak, to jest w tym momencie nieważne. Ważne jest to, o czym tutaj będę mówić. A będę mówić o tym, zadam to pytanie wam sobie, dlaczego właściwie kochamy superbohaterów? Dlaczego kochamy komiksy superbohaterskie? I za co? I za jakie historie? I tutaj mniej więcej postanowię wam powiedzieć właśnie, dlaczego ja tyle lat już czytam te komiksy i takie kocham. I mniej więcej wybrałem sobie kilka takich przykładów, które idealnie to wam zobrazują, ale przede wszystkim będę chciał się skupić na, już wam pokazuję, na Friendly Neighborhood Spider-Man Toma Taylora i na zeszycie szóstym tej cudownej serii. To jest akurat wydanie zbiorcze pierwszych zeszytów, pierwszych sześciu zeszytów właśnie. I tutaj to jest wydanie amerykańskie, dlatego jest takie śmieszne. I tak, niestety ten komiks nigdy nie zostanie wydany w Polsce, a powinien, bo jest absolutnie moim zdaniem rewelacyjny. No. I wiecie, jeszcze tak słowem wstępu, słuchajcie, jeżeli oglądacie moje materiały, no to wiecie, co jest dla mnie najważniejsze w komiksach, prawda? Bo trąbię o tym zawsze i nie tylko w komiksach, w ogóle w popkulturze ogólnej, w filmach, w grach, książkach, komiksach, no we wszystkim. Najważniejsze są dla mnie postacie, ich charaktery, ich rozwój, co nie? I uważam, że na przykład Tom Taylor, scenarzysta tego komiksu, łapie to idealnie. I w ogóle ja jestem psychofanem Toma Taylora, o czym też pewnie wiecie, jeżeli oglądacie moje materiały, bo w każdym chyba o tym trąbię. I dlatego też, z racji tego właśnie, co jest dla mnie ważne, że dla mnie najważniejsze są postacie, kocham serię Invincible, która nawet ma specjalną półkę poświęconą dla siebie, bo zasługuje na to. To jest dosyć głupie, no ale no, jestem psychofanem tego komiksu, to dobra, no.
Złe określenie. Kocham go, jak gdyby moim zdaniem nigdy nie powstanie lepszy komiks niż Invincible i nigdy na pewno nie powstał lepszy komiks niż Invincible. O Invincible nie będę teraz mówić. Kiedyś na pewno nagram taki długaśny materiał o tym, dlaczego kocham tę serię. No nie, w tym materiale właśnie skupię się na początku na Friendly Neighborhood Spider-Man szóstym zeszycie. I żeby właśnie zobrazować wam moją miłość do tego komiksu i żeby właśnie, wiecie, no żebyście poczuli to, co ja, no to postanowiłem wam streścić ten szósty zeszyt, żebyście właśnie zwyczajnie zrozumieli, dlaczego ten komiks tak ze mną rezonuje, dlaczego jest tak dla mnie ważny i właśnie wydaje mi się, że to jest ten jeden szósty zeszyt jest taki króciutki, dosłownie kilka stron, ale na tych kilku stronach Tom Taylor idealnie właśnie obrazuje to, dlaczego ja osobiście kocham superbohaterów i dlaczego kocham komiksy superbohaterskie. Także jeżeli mamy to już za sobą, no to zapraszam Was na streszczenie szóstego zeszytu Friendly Neighborhood Spider-Man.
Spoilers.
Komiks zaczyna się sceną, w której to Doktor Octopus walczy ze Spider-Manem. I już nam coś nie pasuje. Jak to Doktor Octopus? Przecież jest Spider-Manem. Czyżby Tom Taylor nie czytał komiksów? No niemożliwe. W tym samym momencie zauważamy, że Doktor Octopus trzyma również jakieś świecące pudełko, którego zawartość pozostaje tajemnicą. Konfrontację panów przerywa jednak pewien tajemniczy głos. Owy głos należy do Spider-Byte'a, nowego sidekicka Spidermana. Zaraz, kim jest Spider-Byte? Nie mamy bladego pojęcia. Widzimy tylko, że jest tutaj dobrze wygimnastykowany i potężny, ponieważ bez żadnego problemu strzela doktorowi Octaviusowi w pysk. I przy okazji pokonuje go jego własnymi maskami. Czy można bardziej upokorzyć tego wylana? Nasz młodociany superbohater ratuje również Spidermana, co jest naprawdę bardzo fajnym momentem. Nagle dowiadujemy się, że Sinister Six już nie istnieje. Albowiem wszyscy żołnierze, chciałem powiedzieć, wszyscy złoczyńcy Spidermana połączyli siły. I tak powstała Sinister Sixty. Rozpoczyna się walka, w której to Spider-Man wraz ze Spider-Byte'em bez najmniejszego problemu pokonują praktycznie wszystkich złoczyńców. Przy okazji udaje im się również odzyskać serce miasta.
I znowu zaczyna nam coś nie pasować. Widzicie te dziwne, pokolorowane tło? Te kartonowe budynki? O co w ogóle chodzi? Spider-Man i Spider-Byte wreszcie mają szansę po prostu porozmawiać. I w tej scenie dowiadujemy się, czym jest to pudełko. Okazuje się, że to pudełko to niejakie serce miasta. I dowiadujemy się, czym jest to serce miasta. Okazuje się, że serce miasta jest figurką Spidermana. I to jest prawdziwa magia. To idealnie też pokazuje, jakie znaczenie dla ludzi ma Spider-Man. Że tutaj właśnie to figurka Spidermana jest sercem Nowego Jorku. W tym momencie dowiadujemy się, kim jest Spider-Byte. Chłopiec zaczyna kasłać i zaczyna kasłać coraz bardziej. I chyba już wiadomo, o co chodzi. Spider-Man szybko ściąga mu maskę. I okazuje się, że Spider-Byte w rzeczywistości jest chłopcem chorym na raka, z którym Spider-Man postanowił spędzić dzień, z którym Spider-Man postanowił się pobawić. A złoczyńcy to tak naprawdę personel szpitala. Po całej przygodzie naszych tutaj druhów nadszedł czas na sen. Rodzice każą iść chłopcu spać. Na co ten odpowiada im krzykiem i wykrzykuje, że nie chce iść do łóżka. Początkowo nie wiemy, o co chodzi, więc Spider-Man próbuje z nim porozmawiać, jednak rodzice chłopca proszą Spidermana na słówko. I wtedy dowiadujemy się, o co chodzi. Okazuje się, że chłopiec nie chce chodzić spać, bo zwyczajnie boi się, że już nigdy się nie obudzi. Wtedy Spider-Man pyta, czy chłopiec ma kurtkę. No i rodzice odpowiadają, że no, że ma, no ale po co jest mu kurtka? Spider-Man wtedy wchodzi do chłopca, który dziękuje mu za niesamowity dzień, a Spider-Man odpowiada mu, że dzień się jeszcze nie skończył i zabiera go na podróż na pajęczynach po Nowym Jorku. Słuchajcie, o to właśnie chodzi w byciu superbohaterem, w byciu bohaterem w ogóle. I czujecie tą prawdziwą magię. Ja, słuchajcie, autentycznie wzruszyłem się, streszczając wam ten komiks w tym momencie. To jest właśnie, no, ta magia, powtórzę się znowu. I w Tom Taylor tą jedną króciutką historyjką idealnie pokazał, kim jest Spider-Man i co to znaczy być bohaterem, co to jest superbohaterstwo, o co w tym wszystkim chodzi. Kurde, kadr mi się coś popsuł, ojejku. Ach. Nie, jest jeszcze gorzej. Dobra, nieważne. Dobra, już zmienię, jak było.
I wiecie, no nie, słuchajcie, w każdym dobrym komiksie są tego typu momenty i teraz, jeżeli tego typu historia, jaką wam teraz streściłem, spodobała się wam, nawet tylko z moich słów, no to słuchajcie, mówię wam w tym momencie, że w każdym komiksie Toma Taylora są tego typu motywy. Bo no naprawdę zapewniam was, że znajdziecie to wszędzie, znajdziecie to, nie wiem, w Injustice jest tego masa. W DC East jest tego masa. Nie wiem, jest też to w Suicide Squad jego, jest to w All New Wolverine. I no tak, jest to teraz w wychodzących jego seriach, w Nightwingu chociażby. I to jest ta magia superbohaterstwa, to jest ta magia komiksów właśnie. I przy okazji mam nadzieję, że wiecie, chociażby tego typu historia, że tak powiem nieładnie, zamknie tutaj twarze wszystkim, nie obrażając nikogo, ograniczonym ludziom, którzy twierdzą, że komiksy są tylko dla dzieci. Co nie? No jak gdyby, słuchajcie, czy waszym zdaniem ta opowiastka jest dla dzieci? No, gwarantuję wam, że jeżeli dziecko jakieś, nie wiem, pięcioletnie czy sześcioletnie usłyszałoby tą historię, to by sobie powiedziało, jakie nudne, co to? Spider-Man tylko siedzi z jakimś dzieckiem w kartonach, ale ekscytujące. No właśnie to jest ekscytujące, to jest ta magia, słuchajcie. Zastanówcie się w tym momencie, ile dla takiego chłopca to znaczy. Wyobraźcie sobie, że jesteście takim chłopcem, który choruje na tak straszliwą chorobę, jaką jest rak, dla którego no są nikłe nadzieje na przeżycie. I jesteście ogromnym fanem Spidermana. I Spider-Man postanawia przez cały dzień skupić się tylko i wyłącznie na was. Cały swój czas postanawia wam poświęcić w pełni. I to jest ta magia właśnie, którą idealnie uchwycił tu Tom Taylor, co nie? Słyszę nieraz głosy, że ludzie już mają nawet dość tego, że Tom Taylor tak cały czas słodzi, jest taką miękką kluchą. Z czym się kompletnie nie zgadzam. Jak gdyby za to kocham komiksy i dajcie mi tego więcej. I Tom Taylor to dostarcza. No, ale może już kończąc temat tego Friendly Neighborhood Spidermana, chciałbym teraz pomówić też o innych przykładach, o innych sytuacjach. Nie będę już żadnego komiksu streszczał w tym materiale, po prostu bardziej teraz kilka innych takich przykładów chciałbym wam przedstawić. Choćby wspominałem już o Invincible. Invincible to jest moim zdaniem no po prostu genialnym, bezbłędnym komiksem. I to jest komiks, który, wiecie, z pozoru... O, moje ucho. Z pozoru wydaje się takim bardzo typowym superbohaterskim komiksem, taką właśnie typową, typową superbohaterszczyzną.
Jednakże pod tym właśnie płaszczem tego superbohaterskiego komiksu skrywa się właśnie ta obyczajowość. Dlatego słuchajcie, nawet zdaje mi się, że na każdym, z tyłu, na każdej okładce trade'a jest właśnie napis Invincible, najlepszy komiks superbohaterski jest skreślony we wszechświecie. Ja się z tym zgadzam. Invincible nie jest komiksem superbohaterskim. To jest po prostu komiks o ludziach, gdzie superbohaterstwo jest jedynie dodatkiem. Przykładowo mamy na przykład, nie wiem, siódmy tom, który jest taki ważny i tam się dużo dzieje, bo tam jest, wiecie, wojna z Viltrum i Viltrumici przecież są tacy potężni, co nie? Jest ta wielka wojna i tak dalej, ale słuchajcie, to są 4 albo 6 zeszytów. Autentycznie. Z 12 zeszytów w tym tradzie. A cała reszta to jest zmaganie się Atom Eve z depresją. Taki spoiler ogromny. Nie, przepraszam. Napisz, tutaj będzie jakiś sygnał, że jest spoiler. Z depresją Atom Eve, którą spowodowała jej aborcja. I to już też jest bardzo poważny temat i Invincible w bardzo dojrzały sposób do tego podchodzi. Dalej, kolejny wielki spoiler. W pewnym momencie, to już jest pod koniec serii, zdaje się, że to jest na etapie 10 tomu chyba? Tak, 10 jestem pewien. 10? Na pewno 10. Tam dochodzi do gwałtu. Nasz główny bohater, Mark Grayson, zostaje zgwałcony. I teraz mamy ten dylemat moralny, ponieważ w rasie, z której pochodzi ten osobnik, który zgwałcił Invincible'a, gwałt jak gdyby jest w pełni normalny. To jak gdyby się praktykuje, ta osoba została wychowana w taki sposób, że jeżeli ktoś jest silniejszy, to może po prostu brać co chce i nie liczy się z drugą stroną. Akurat w tamtym momencie ta postać była z pewnych powodów silniejsza od Invincible'a, dlatego zgodnie z jej wychowaniem i zgodnie z jej kulturą bez żadnego problemu mogła po prostu zgwałcić takiego Marka Graysona. I tutaj właśnie mamy ten dylemat. I wiecie, no jak teraz na to zareagować? Z jednej strony popełniła straszliwą zbrodnię ta postać, ale z drugiej strony ona nie widziała w tym żadnej zbrodni. To tak jak ja bym teraz, nie wiem, wziął, nie mam tu szklanki wody, wziął szklankę wody i się z niej napił i nie wiem, w innej rasie jest to jedna z najgorszych zbrodni, ale w mojej jest to normalne, co nie? No mówię, to był akurat zły przykład, ale no wiecie, o co chodzi. To mniej więcej jest tak, że w jej rasie to jest normalne, co nie? I to jest bardzo ciekawy motyw i to zostało fenomenalnie przeprowadzone i też właśnie w bardzo dojrzały sposób. Później jest rozmowa o tym Marka z Eve i tak dalej. Albo inny przykład. Mark w pewnym momencie, to jest w 11 tomie, w 11 na pewno. W pewnym momencie znika na 5 lat. I wszyscy myślą, że nie żyje.
No i Atom Eve, przez to, że myślała, że nie żyje, znalazła sobie nowego partnera. W sensie później jak już Mark Grayson wraca, no to oni już nie byli razem, no ale przez pewien czas, przez pewien okres czasu, kiedy nie było Marka, ona była z innym. I teraz wiecie, w przypadku jakiegoś słabego komiksu, który pisze słaby scenarzysta, nie wiem, jak Benjamin Percy, <laughs> fuj, no to Mark nagle by, o nie, jak mogłaś mnie zdradzić i w ogóle. I wiecie, byłoby takie, że nie, już cię nienawidzę, nie kocham cię, ty mnie nie kochasz, zniszczyłaś mi życie i tak dalej. To by było w słabym komiksie. W Invincible mamy coś takiego, że Mark mówi, no spoko, rozumiem to. Myślała, że nie żyje. Co nie? Jak gdyby tam wszyscy byli pewni, że on nie żyje. No i właśnie to jest taki przejaw takiej w pełni nietoksycznej męskości, jaką właśnie przejawia nasz główny bohater, nie? Że mówi, no, no, no dobra, no rozumiem to. Myślała, że nie żyje, wszyscy tak myśleli, nie ma w tym nic złego. I wiecie, to jest cudowne. I tego typu motywów w Invincible jest pełno. Mamy tutaj chociażby zmagania ze swoją seksualnością też w przypadku jednego z bohaterów. Mamy no po prostu, wiecie, w każdym motywie jest pełno tego typu rzeczy, naprawdę. Pełno właśnie takich dylematów moralnych, które wiecie, też no w komiksie dla dzieci by się nie pojawiły. Bo już nawet, słuchajcie, mi nie chodzi o to, że jakby w Invincible jest pełno krwi, po prostu tam posoka w rekordowej ilości się wylewa. No nie, no jak gdyby to jest dodatek, to nie czyni komiksu dojrzałym. I tak, to jest uderzenie do kryzysu tożsamości, w którym to scenarzysta twierdzi, że właśnie tego typu rzeczy czynią komiks dojrzałym i że to szokowanie jest takie dorosłe, a nie jest, no. Bo chociażby, dobra, mówiłem o gwałcie. W kryzysie tożsamości mamy motyw, gdzie jedna z postaci zostaje prawdopodobnie zgwałcona. Tylko że to jest tylko po to, żeby był ten szok. Później jak gdyby to olewają i nie, nigdy komiks do tego nie wraca. Ja tak czytam i miałem takie, o Jezu, no dobra, no ciekawe jak to się zakończy, nie? Jak na to inne postacie. No nie, bo finalnie tego nie ma, no. I to jest tylko po to, żeby zszokować. I takie, patrzcie, to jest dorosły komiks. I tym jest kryzys tożsamości pod wieloma względami. Wiem, że ten komiks jest w ogólnej świadomości bardzo lubiany. Ja go absolutnie nienawidzę. To jest jeden z najgorszych komiksów, jaki czytałem. Naprawdę. Obok, nie wiem, One More Day może.
No. Dobra, inny przykład. Superman. Superman ma pełno takich momentów, chociażby w serii z DC Rebirth, serii Petera J. Tomasiego. Tam mamy, wiecie, pomijając fakt, że to jest jedna z najbardziej wholesome, czyli takich rodzinnych serii, jaką czytałem w życiu, ale tam mamy cały jeden zeszyt. Cały jeden zeszyt poświęcony temu, że Superman idzie z synem i z Lois Lane do, wiecie, do tam jakiegoś wesołego miasteczka, czy na jakiś kiermasz, już nie pamiętam dokładnie, co to było. I bez żadnych, wiecie, superbohaterskich pierdół. Tam Superman nawet nie zakłada kostiumu, po prostu idą, rozmawiają i po prostu są rodziną. I to jest najbardziej interesujące. Słuchajcie, Superman jest tak potężną postacią, zresztą Invincible tak samo. Invincible ma, przepraszam, bardzo podobny poziom mocy co Superman, co nie? Ale wiecie, dlatego mnie nie obchodzi są pojedynki z jakimiś postaciami, bo ja wiem, że taki Invincible czy Superman no pokonają na bank te postacie. Mnie interesują, przepraszam, jeżeli jest za oknem, są jakieś dźwięki, ale musiałem je otworzyć, bo jest to strasznie mi gorąco. Ale wiecie, mnie interesują te postacie jako ludzie. Ja chcę czytać o ludziach. I dlatego najciekawsze są problemy, w których taki Superman nie da wyjść. Bo wiecie, jeżeli panie Bendis dasz mu jakiegoś rogala, jak on się nazywał? No jakiegoś tego typa, ale wyłącza mi się kamera. Dlatego panie Bendis, nie dawaj Supermanowi rogala, który jest jego głównym przeciwnikiem i którego fabułą jest to, to w sumie komiksu jest fabułą to, że Superman musi go pokonać, bo to wiadomo, że go pokona, bo Superman jest tak potężny. W Srebrnej Erze to Superman dmuchnięciem zdmuchiwał galaktyki. Serio. Komiksy za dawnych czasów. Najciekawsze jest to, co robi właśnie choćby Tomasi. Po prostu dawał problem Supermanowi, któremu Superman nie może dać w ryj. I znowu coś mi się popsuło. Jakoś nie umiem tego kadru dobrze ustawić. I to jest najciekawsze w tej postaci. Inny przykład Supermana. Tego komiksu akurat nie czytałem, ale słyszałem o tej anegdotce z niego i bardzo mi się ona podoba i na pewno kiedyś przeczytam tę serię. Ją pisał bodajże JMS, czyli J. Michael Straczyński, a właściwie to Strazyński, który pisał chociażby najlepszego chyba Spidermana. Mówię o serii Superman Grounded i w tej serii jest moment, w którym pewna kobieta chce popełnić samobójstwo, skacząc z wieżowca. No i to wiadomo, policja przybywa i tak dalej. No i przylatuje Superman. I teraz wiecie, Superman mógłby po prostu wziąć ją, posadzić na ziemię i odlecieć. No ale to nie miałoby sensu, bo wtedy ta kobieta znowu poszłaby na ten wieżowiec i skoczyła z niego i tym razem może by się jej udało nawet. Dlatego Superman postanowił do niej podlecieć, usiąść z nią, po prostu z nią pogadać i przekonać ją do tego, że warto jest żyć.
I wiecie, znowu, tak jak Spider-Man w Friendly Neighborhood Spider-Man, Superman poświęcił jednej postaci, jednej jednostce cały swój czas. I to jest superbohaterstwo. Nie jest ważne to, wiecie, ratowanie milionów na wielką skalę. No nie. Czasem właśnie prawdziwym bohaterstwem jest to skupienie się na jednej jednostce. I ktoś musi powiedzieć, ale to jest nielogiczne, przecież w tym czasie milionów ludzi giną. Serio, no tak, ale to jest komiks, to jest superbohaterowie, to nie jest logiczne. Słuchajcie, kiedyś był taki motyw, to chyba Sentry miał, który jest, wiecie, bohaterem o mocy miliona wybuchających słońc. Wyobraźcie to sobie. I on miał taki swój komputer, który dokładnie wyliczał mu, w jakim momencie ginie najwięcej osób. Wtedy Sentry tam leciał i ich ratował. I wiecie, wtedy on już nie ratował ludzi z chęci czynienia dobra, no tylko chłopak co, leciał, żeby statystyka się zgadzała. Wiecie, życie już się nie stało życiem, tylko życie stało się statystyką, stało się liczbą. I na tym nie polega bohaterstwo. Czasem właśnie bohaterstwo polega na tym skupieniu się na jednej jednostce. No. Reasumując, już zmierzając do końca, bo jest jeszcze pełno tego typu przykładów. Właśnie mógłbym sam ten odcinek oprzeć na komiksach Toma Taylora, na jego, nie wiem, Suicide Squad, który jest bardzo taką bombastyczną, akcyjną i filmową serią, która jest świetna. Jest tam jedna z najlepszych scen z Batmanem w historii. Ale wiecie, w pewnym momencie ginie tam bardzo ważna postać i Harley Quinn musi... Nie będę wam spoilerował tu, bo to jest bardzo ważny zwrot fabularny. I Harley Quinn w pewnym momencie po prostu rozmawia z pewną osobą. Jest to tak wzruszające i tak dobrze napisane, że po prostu no nie da się na tym nie rozkleić. To jest jedna z najlepszych scen, jakie widziałem w komiksach od dawna. I no wiecie, tego typu motywów jest pełno, bo wiecie, zawsze na przykład wady bohaterów są ciekawsze niż ich zalety, bo wtedy widzimy w nich ludzi. Teraz to jest psztyczek w nos Zackowi Snyderowi, który tutaj, bo ja chcę zrobić bogów, którzy nie mogą być ludźmi. No nie, no ja nie chcę tego. Ja nie chcę oglądać bogów. Ja chcę oglądać właśnie ludzi, co nie? I ja wolę tutaj oglądać, no po prostu czytać o ludziach. O ludziach z problemami, które są takie jak ja, przyziemnymi. Ale nie przyziemnymi w sposób taki, że idą jak Daredevil właśnie nawalać się na ulicy, tylko przyziemnymi w taki sposób, że każdemu z nas mogą tego typu problemy się przytrafić. I wiecie, superbohaterska, te wszystkie te superbohaterskie motywy to jest tylko ozdoba, to jest tylko dodatek. To nigdy nie może być najważniejsze. Najważniejsze zawsze muszą być te postacie. I dlatego ja kocham Komiksy superbohaterskie. A jakie wy komiksy kochacie? I dlaczego wy kochacie superbohaterów? I za jakie historie ich kochacie? To mnie bardzo interesuje. Zostawcie komentarz o tym. No i tak jeszcze pod koniec chciałbym tylko powiedzieć, że słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał też, no właśnie jak mówiłem, zamknie buzię wszystkim ludziom, którzy twierdzą, że komiksy to są tylko dla dzieci. No nie, no komiks to jest przede wszystkim medium. Tak jakbyś powiedział, że nie wiem, powiedział, powiedziała, nie jestem pewien, kto w tej chwili ogląda, że filmy są dla dzieci. No nie, no filmy nie są dla dzieci. Masz kreskówkę, a masz film dla dorosłych. Co nie? To film to medium do opowiadania historii. Tak samo jakbyś powiedziała lub powiedział, że książki są dla dzieci. No dobra, może są tam jakieś książki dla dzieci, ale z drugiej strony mamy, nie wiem, twórczość Lovecrafta czy Edgara Allana Poe. To nie są rzeczy dla dzieci. Tak samo jest z komiksami. Mamy komiksy dla dzieci jak, nie wiem, Kaczory Donaldy. Mamy komiksy dla dorosłych jak Watchmen albo Invincible. Czy pełno innych rzeczy. To przyszło mi pierwsze do głowy. Słuchajcie, czy wyobraźcie sobie, jesteście rodzicami czytelników komiksów. Czy przeczytalibyście takiemu jakiemuś małemu, nie wiem, pięcioletniemu dziecku Doom Patrol Granta Morrisona? Albo Sandmana Neila Gaimana? Czy Dark Knight Returns Franka Millera? Czy nie wiem, The Man Without Fear? Czy pełno innych komiksów dla dorosłych? Czy nie wiem, Punisher Max albo Kaznodzieje? No, albo Bękarty z Południa. No nie, no słuchajcie. No nie, no to są komiksy dla dorosłych. I są też komiksy dla dzieci. I to się nie wygląda, dalej są komiksy, słuchajcie. I dlatego tak apeluję do wszystkich. Nie mówcie, że komiksy są dla dzieci, bo to jest medium. Nie powiecie, że filmy są dla dzieci, bo filmy nie są dla dzieci, są filmy dla dzieci, jasne, są animacje chociażby, ale nie, są też animacje dla dorosłych i filmy dla dorosłych też są. Tak samo nie możecie powiedzieć, no dobra, ja wam niczego nie zabraniam, ale nie możecie też powiedzieć, że nie lubicie komiksów. To tak jakbyście powiedzieli, że nie lubicie właśnie filmów. No może ci się jakiś film nie podobał, ale na pewno jest film, który ci się spodoba. Tak samo jest z komiksami. Dobra, może nie lubisz komiksów jakichś, których przeczytałeś kiedyś, może nie lubisz Kaczora Donalda, to przeczytaj jakiś komiks dla dorosłych, jestem pewien, że ci się spodoba. Nie możesz powiedzieć, że nie lubisz książek. Przeczytałeś może jakąś, nie wiem, słabą lekturę szkolną, ale może spodoba ci się coś, nie wiem, jakiś kryminał albo horror, czego nie mamy w szkołach. Wiecie, to jest tylko medium. Medium jak każde inne. I powinniśmy przede wszystkim być otwarci na każde medium, bo każde medium ma nam coś do zaoferowania zwyczajnie. Czy gry, czy filmy, czy książki, czy komiksy. Uważam, że akurat, że komiks to jest jedno z najbardziej bogatych mediów. Także cóż, idźcie czytać komiksy. Wiem, że już jest po dniu Światowego Czytania Publicznego Komiksów.
Ale cóż, weźcie komiksy, idźcie, właśnie usiądźcie sobie w parku na ławce, po prostu czytajcie komiksy i polecajcie znajomym komiksy, ponieważ tym więcej osób czyta komiksy, tym, no wiecie, świat jest piękniejszy, że tak powiem. Ale też, słuchajcie, nie bądźcie tacy bardzo właśnie zamknięci, bądźcie otwarci na inne media, bo gwarantuję wam, że w każdym znajdziecie coś dla siebie i właśnie nie możemy być zamknięci. I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!